Teresa Lipowska szuka milosci w Przebywa w Busku-Zdroju. Teresa Lipowska od 23 lat gra w serialu M jak milosc. Rola Barbary Mostowiak pozwolila jej oderwac się od przykrych wydarzen, a także ustabilizowala jej sytuację finansowa. 85-letnia aktorka od 2012 roku jest singielka. Niestety, nie z własnego wyboru, ale przez śmierć męża po ciężkiej chorobie. Czy pobyt w miejscu, w którym kręcono program dla seniorów Sanatorium Miłości pozwoli aktorce poznać kogoś nowego? W lokalnym serwisie Echo Dnia aktorka udzieliła wywiadu, w którym opowiada, jak odpoczywa od warszawskiego zgiełku. Teresa Lipowska wybrała się do sanatorium Włókniarz w Busku-Zdroju, w tym czasie ma okazję pobyć sama ze sobą. Jednak w porównaniu do reszty kuracjuszy, aktorka nie chodzi na potańcówki i randkowanie. Skupiła się wyłącznie na odpoczynku, zabiegach i spacerach. 2 tygodnie pobytu w sanatorium chce przeznaczyć na regenerację. Aktorka nie zawsze może korzystać z uroków spokoju i okolicznej przyrody, ponieważ jest rozpoznawana przez innych kuracjuszy, a zwłaszcza kuracjuszki. Często, gdy ktoś kulturalnie rozpocznie rozmowę, siadam z nim do kawy, ale czasami bywa i tak, że ktoś z daleka krzyczy: ja pania znam, pani Basiu. Lubuję się w tym szczególnie kuracjuszki. Podbiegaja i wtedy jestem przytrzymywana, gnieciona, dotykana, wręcz obmacywana. To są minusy popularności. Można się do tego przyzwyczaić, ale do pewnego stopnia, powiedziała Teresa Lipowska. Dodała jednak, że stara się nie denerwować w tych sytuacjach. W końcu dzięki widowni nadal jest na ekranach telewizorów, gdyby moja kariera aktorska była nieudana. Gdybym nie występowała w oglądanych filmach, nie byłoby tego wszystkiego.